Siema, siema, z tej strony Boberek, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Właśnie skończyłem pracę w sklepiku i możemy iść do mojej koleżanki. Dobra, o, widzę ją tam już. Już tam czeka, aż pewnie przyjdę. I znowu gdzieś wyruszymy w daleką podróż. Siema, przywitaj się z widzami.
Tak, widzę.
Widzowie się mówi. Dobra, oto idziemy dzisiaj gdzieś.
No możemy iść na jakiś spacer.
Idziemy na spacerek do lasu, na świeże powietrze.
No.
Ej!
To.
Widzisz to?
No widzę, to są jakieś jakby ślady krwi.
No właśnie widzę. No i chodźmy za nimi.
No chodź.
No i gdzie oni prowadzą?
No chyba jakiś most jest drewniany.
Jaki drewniany? Gdzie?
Tu jest.
Kurde. A no faktycznie widzę.
Chodźmy za nim.
Kurde, ktoś tu musiał sobie nieźle roboty narobić. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
Już prawie coś tam widzę, jakąś lawę.
Ja w lawę gdzie? A za śladami mieliśmy iść, halo.
Gdzie tam?
A tutaj idziemy jeszcze. O nie, pali się las! O nie!
No właśnie mówiłam, że jest jakaś lawa.
Właśnie zrobiłem jabłko. Dobra, oto... O, wiem sobie. Tylko nie wpadnij. Ej! Mam cię wepchnąć do lawy? <laughs> Dobra, nieważne. Ej! Widzę coś tam. Oh my god, co tu jest? O, jakaś stara chatka. Jakaś książka. Haker. Okej, przeczytamy, co tam jest. Musicie uratować villagerów lub wasze mini miasto spłonie. Haha. Ej, co to będzie?
Ja się boję, ja jestem ciekawa, gdzie będą te leniwe. <laughs> Tak, bo ja nie mogę mówić.
Te villagerowie? Dobra, nieważne. Ej, to idzie bardzo poważna sprawa. O, ty coś walczysz? Ja się do lawy wetnę. Chodź tu, ty. Patrzcie, jak to się robi. Ty, na skróty leci. Kurde, na skróty poleciała, kurde, nie udało się. Dobra, bo ja będę jakby nie chcę się ten zagłodzić. Ty, gdzie te były ślady, bo tak się trochę zabawiliśmy. Ej, to trochę... Nie no, chwila, ja to wiem, gdzie to będzie. Idź cały czas prosto przed siebie. No, ja też widzę wodę. No i teraz szukaj mościku. O, jest most. No nie no, będziesz na pierwsza. Brrr.
No i wracamy do naszego miasta.
Ta.
No to nice. Dobra, szybko podskok. Let's go. Let's go. Dobra, żeby się tylko nie utopił. Ok, ok, lecimy, lecimy. Lecimy, dobra. Dobra, właśnie dotarliśmy do naszego miasta. Kup mi coś. Albo masz chleb, to podaj mi.
A co chcesz, żeby ci kupić?
Kup mi mięso ze świni. Proszę.
Ale dasz pieniądze, to ci kupię.
Ale ja jestem biedny.
No dobra, to masz trochę tego.
Zrozum. Chleba daj. Dobra, już starczy. Dzięki. No nie chcę, żeby się zagłodził, czy nie?
Tak.
No dobra.
Mogę jeszcze trochę chleba, bo mi brakło.
A głodna jesteś?
Tak.
Trzymaj jedną kromkę. Ech, sorry, zabrałem ci.
Nie trzeba mi już dawać, weź sobie tą kromkę.
No co ty robisz? Człowieku. Chleb gangstera. Kupujemy, kupisz coś?
A nie, nie. Jak nie mam pieniędzy, to jak mam coś kupić?
A no tak. Czekaj.
Jak będziemy mieć diamenty, dopiero coś kupimy.
No dobra. Nie mów tak. Bo szum się robi. Chwilka, bo muszę mikrofon poprawić. Dobra. Tu nie ma na razie kasjera, to musimy wyjść, Lucja. Chodź. Dobra, to ja idę się przejść. To pa. Dobra, chwila, ten mikrofon. Teraz musimy iść do tego sklepu czarnego tam wejść i czekać, okej? Dobra, to teraz czekamy. No, jakoś tak trzeba tutaj zaskoczyć. A może coś tam będzie. Może już przyszła obsługa. O, jest, w końcu. Dzień dobry.
Dzień dobry bardzo.
Czy można kupić zapalniczkę TNT?
Już podajemy.
A mogę jedną sztukę za darmo, proszę. Bo chcę z moją koleżanką zrobić taką fajną eksplozję. Jedno TNT, jedną zapalniczkę poproszę. To można prosić?
Tak możesz, ale obiecuj mi, że jak zarobisz, to będziesz miał pieniądze i mi oddasz.
Okidoki, nie ma problemu.
To proszę cię bardzo.
Troszkę ciasto tak siedzi. Dzięki. Oto my, to ja idę, do widzenia. Teraz idziemy po Julcie, gdzie ona może być. Gdzie ona może teraz być? O, widziałem ją, jak biegła przed chwilą. Gdzieś. O, ej, stój, stój, stój! Gdzie ty biegniesz? Stój, mam fajną rzecz. Kupiłem TNT.
Ty ją ma, chyba pani ci dała za darmo, bo ja znam ją.
Skąd ty wiesz? Podsłuchiwałaś, jak ci zaraz siurnę po dupie.
Wcale nie podsłuchiwałam, ja po prostu szłam teraz na spacer z moim piesem.
Dawaj dupę, a masz ci.
Ała!
Dobrze ci dam. Ja żartuję oczywiście, sorki, po koleżeńsku. Dobra, to idziemy przetestować TNT.
Tak.
No to co? To chodź w jakieś fajne miejsce. Idzie ze mną? Chodź. Tutaj jest takie fajne miejsce, taki ten domek. O, widzisz tutaj to miejsce? No gdzie ty jesteś? No to okej, uwaga, testujemy.
Tak.
No dobra. Uwaga, odsunąć się! Uuu, wybuchnie! O mój Boże, co to się stanęło?
Kasper, może będziemy wracać, bo już się robi ciemno.
No dobra, masz w sumie dobry pomysł. No to wracamy się do naszej chaty i musimy coś zrobić z tym hakerem. Musimy uratować gdzieś villagerów. Mini miasto. Nasze spłonie. Jakieś wskazówki, żeby coś dostać. No dobra, to na tyle dzisiaj. Musimy się z wami pożegnać, prawda?
Tak.
No to dziękujemy, że nas lajkujecie, subskrybujecie. No i widzimy was w kolejnym filmie na naszym kanale. No i żegnamy. Pa! Oczywiście muszę wyłączyć nagrywanie. Narka!